Witam, witam was wszystkich, moi mili, z tej strony Caldern. E, witam was po raz kolejny w grze Alien versus Predator, dokładnie tak. E, sobota. E, dokładnie nie, nie wiem, który, który mamy dzisiaj. Hmm, niech no spojrzę na zegarek. szesnasty chyba, o ile dobrze się nie mylę. Tak więc szesnastego lutego, sobota. Sądzę, że to bardzo dobry, mm, dobry dzień na małe polowanko. Jak zapewne widzieliście, mm, do środka tej rafinerii dostał się jeden nieproszony gość, a mianowicie chodzi o połączenie obcego i Predatora. Musimy zrobić wszystko, aby utłuc tego e, jego mościa.
Round about here.
Mhm.
What's going on here?
Nie mogę skoczyć na niego, trudno.
Contact at twenty-five plus.
O, dwóch, dwóch, nie, to może poczekamy sobie. Załatwimy to jak prawdziwy rasowy łowca.
Don't let your guard down. Be right there. Move. twenty-five and up.
Zwabimy go tutaj za róg,
Sounded like it came from here.
aby nas nie dostrzegł. I teraz możemy go bez najmniejszego problemu ukatrupić.
Get him down! Engaging target!
Wow, zauważył nas.
Contact engaged!
Dobra, wiedzą już, że tu jesteśmy, ale
Take it to pieces!
zdecydowanie nie mogą sobie ze mną pora- sobie poradzić ze mną.
Light 'em up!
A tu jest typek ze smart gunem. Niestety niezbyt mu on pomógł. Aż się dzi... O, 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 o. Wieżyczka, nieładnie. Co my tu mamy? Interakcja. Tutaj możemy sobie naładować hmm, energię, ale niestety mieliśmy mak na maksa y, ją od samego początku, tak więc y, nie posłużyło to nam w ogóle do niczego. <laughs> Musimy jakoś się przedostać y, obok tej wieżyczki, a właśnie mm, do tego zmierzamy. Znajdź sposób, by dostać się do rafinerii. Dokładnie tak, musimy znaleźć ten magiczny, jeden, jedyny sposób. Dobra, wieżyczki raczej nie uda nam się wyłączyć.
Uh-uh. You come to me.
O, cwany.
You ain't baiting me.
Nie chcą dać się zwabić.
You hear that?
No to załatwimy to w ten sposób. W końcu dysponujemy różnymi orężami mordu. No, tak jak mówiłem, wysokie skoki. Coś niebywale zajebistego. Możemy szybko w różny sposób dostać się do
Contact at twenty-five plus.
naszego wroga. Niestety taki poziom mocy nie wystarczył na utłuczenie. Dobra, jakoś spróbujemy to inaczej ogarnąć.
Don't let your guard down.
Na szczęście możemy na górę się udać.
There's the big guy.
Chodź tu, nie będę się z tobą bawił jakoś specjalnie. Okej, mamy moc. Dokładnie tak, w ten sposób udało nam się wyłączyć mm, zasilanie na dachu, dzięki czemu będziemy mogli się tam teraz dostać. A tam jest jeszcze trofeum, do którego również chciałbym się dostać. W tym miejscu zaczynam Marine, o ile dobrze pamiętacie swoją misję, a raczej jedną z misji. O, dostanę się tam? Raczej nie. No okej, dobra, to w takim wypadku jeszcze raz ta sama ścieżka. No, w każdym bądź razie już wiecie, dlaczego żywego ducha nie ma tutaj, gdy e, grając Marinem dotarliśmy tu właśnie i no, nikogo żywego nie znaleźliśmy. Okej, no dobra, ruszaj. Znaleźliśmy swój złoty środek, aby dostać się do...
Should have asked directions from that last Marine we saw. We're nearly at the rendezvous point, trust me. All right, Now where the hell are we? Lost.
Aby dostać się do rafinerii.
That's where we are. I might be able to rig this crane to take us over. Huh?
O, no, niemiło tak z waszej strony do mnie strzelać.
It's got optical camera.
Gdzie strzelasz? Nie ma mnie tam, człowieku, ogarnij się troszkę.
It's got adaptive camo.
Uśmiech, dokładnie tak. Był tu jeszcze trzeci, o ile dobrze pamiętam. A, tu jesteś.
Booby trap!
Załatwimy cię za pomocą miny. A co? Wolno nam. Niech no się tylko rozejrzę, dobra. Nic tu raczej nie ma, więc do wentylacji, można tak to nazwać? Raczej nie. Ale wygląda bardzo podobnie. U, winda z Marinesami. Zajebiście mi się podoba ten motyw e, widzenia mojego ciała. Jest coś e, no, niebywałego, tak mi cholernie się podoba. Akurat w tej grze to wyszło naprawdę świetnie, mistrzowsko. Może pokażę wam dokładniej. No, dokładnie o to mi chodziło. Jest świetne, cholernie mi się tak podoba. Wow, troszkę was tu jest.
Line them up!
Mm, wejdę tu dalej sobie, ale tu chyba nic nie ma.
Squash that bug.
A I A, motherfucker!
You hear that?
Dobra, jeden z głowy. A i czy wy musicie się tak odkręcać non-stop w moją stronę?
Don't relax just yet, Marines.
Don't let your guard down.
Chciałbym was zwabić gdzieś. Niestety w tej chwili nie jest to możliwe. O, teraz już jest.
Don't relax just yet, Marines.
Come on out, motherfucker.
Don't let your guard down.
Dobra, ciebie w takim wypadku załatwię w ten sposób.
Invisibility. Mag change.
Tu mam kolejne trofeum. Mam trochę energii jeszcze, jeszcze troszeczkę mam.
It's got count. Two minutes, goddammit.
No cóż, ja nie zostawiam nikogo żywego. Należy być na to przygotowanym. O, tu mamy uzupełnienie energii, bardzo się nam to przyda.
Dobra, niech no się spokojnie rozejrzy. Tu mamy jakiś komputer, ale z nim nic nie zrobimy. Chociaż jest podświetlony na... No, wydziela ciepło i to dosyć dużo ciepła. Okej. Jako predator nie lubię chodzić po takich korytarzach. Predatorzy lepiej się czują na otwartych przestrzeniach raczej.
That movement.
Chodź tu, gnojku.
Was there a
Dobra, i jeden z głowy. Chodź tu. To jest bezpieczne miejsce, więc można cię w miarę bezpiecznie wykończyć. Ale tu był jeszcze jeden, więc może nie tak do końca bezpiecznie. Okej. O, tutaj ci jegomoście już są martwi. No to może być dosyć ciekawe. O! Uj, sam się walnąłem. Lecz się, lecz. Dobra, udało się, jeszcze żyje, gnojki. Trochę czasu minie, nim się mnie pozbędziecie na dobre. Aj, zewsząd wyłażą. Aj, szkoda, że w tej grze nie można kucać, to mnie strasznie boli. Co się stało z moim bratem łowcą, muszę sprawdzić. Okej. Da się zrobić. Najpierw jednak podładuję się nieco. Z której strony mogę się podładować? Okej.
Niech no się rozejrzę. Tam chyba muszę iść. Tu mnie jeszcze na pewno nie było. Dobra, na wszelki wypadek kamuflaż. Dobra, tu mam... Aha, czyli tutaj przyszedłem tylko i wyłącznie po trofeum. Może jeszcze wyleczę się przy okazji, skoro dostępna jest tutaj apteczka. Ponownie uruchamiam kamuflaż. Ops, ops, ops i dalej przed siebie. O, czyli nasz dzielny żołnierz już pokonał królową, z tego co widzę. Za nim raczej nie podążymy, raczej w całkiem przeciwnym kierunku. A, mały gnój. O, dobra, znaleźliśmy kolejnego łowcę. No i przy okazji znaleźliśmy całkowicie nowy gadżet. Rzecz jasna chodzi o dysk. Nie ma wychodzenia z jajka gnojki. Dobra, chyba na dół trzeba zeskoczyć. Mhm, ale nie mogę już tam wskoczyć wyżej, szkoda. Mogę za to zeskoczyć jeszcze niżej. Wow! Hehe! Ładnie!
Okej, dobra, w takim wypadku w którą stronę muszę iść? Chciałbym wskoczyć na górę, ale chyba nie mogę. To jest jedyne miejsce, w które mogę wskoczyć. Dobra, małych gnojków nadal przybywa. Wycofam się nieco. A, jest wejście na górę, spoko. Jakieś jest, chyba. No. Zdychaj, ściero. No, w sumie nie wiem, po co ten kamuflaż uruchomiłem. Dobra, gdzie ja muszę iść? W mordę kopany przez ten ogień? Na to wygląda, tylko że muszę go chyba najpierw ugasić. A jeśli chodzi o to, to już nie mam bladego pojęcia, jak tego dokonać. Mm-hmm. O, w mordę. Gnojek jeden. Dobra, naprawdę nie wiem, nie mam bladego pojęcia. A, już widzę. Chwilę to trwało. I jeszcze mi jakiś telefon, no kurde ludzie, nie dacie mi żyć w soboty, w sobotę.
Dobra, i jeszcze jeden. Dobra, chodź tu jeszcze ty. Szybkie leczenie. Dobra, mam niszczyć rury, tak? Tu nie widzę żadnej. Więc prawdopodobnie w drugą stronę. Uff, udało się. Myślałem, że będzie nieco trudniej. Ale dobra, mam nadzieję, że e, wystarczy wam, e, jak na jeden odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. E, no i cóż, czekajcie na następne odcinki. Będziemy parli coraz dalej i dalej. Naszym rozkosznym łowcom zostało chyba jeszcze trzy czy dwie misje, więc e, no, trochę jeszcze się nacieszymy nim. A więc do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i hej!